Zapraszam na film www.domza150tysięcy.pl.
Siemaneczko. Lecimy. Najpierw trzeba... Odpinamy sobie folię dookoła, to co na początku przybijaliśmy. Zawijamy ją do góry, przybijamy, żeby nam nie przeszkadzała. Się nasypało błota. Może nożykiem pójdzie sprawniej. No, chyba nawet wygodniej nożykiem niż tym takarem. Nie dobijam strzybek do końca. Później tak trzeba będzie je wyciągnąć.
Dobra. No i co? I przechodzimy zaraz do kręcenia blachy. O, lecimy z blachą. Ja to robię tak. Tą blachę maskującą deskę czołową, czy tam okapową. Jak zwał, tak zwał. Najpierw zaczynam sobie od narożnika. Gdzieś tu miałem ołówek. Od narożnika. Z tego, że tak mi wygodniej. Z tego powodu, że tak mi wygodniej. Później, no jak to woli. Może zrobić to inaczej po swojemu. Tylko tak, żeby później efekt końcowy był zadowalający dla was samych. Najpierw no dotkniemy sobie górę. W tym miejscu. W tym miejscu. Później przy użyciu takiego narzędzia, bez którego ani rusz na budowie, zaklepuję ten kawałek parę centymetrów z jednej strony i z drugiej strony, żeby mi zaszło później tutaj jedno na drugie. Żeby mi zaszło jedno na drugie. Ustawiam.
I doginam według deski. Ach, wtedy mamy ładnie zrobiony narożnik. Oczywiście tu później łapię wkrętem od spodu. Tu od góry już będzie później wkręt, który będzie trzymał blachę. Jeszcze jedną tam, co idzie na górze, okapową. Tu będzie trzymać jeszcze jeden wkręt, resztę blach. Czyli coś w tym stylu. Następna blacha z zakładem na wysokości gdzieś plus minus 3-4 cm. Może 4. Poniżej, bo później, że jak przyjdzie ta blacha na górę, żeby ten wkręt nam nie przeszkadzał. Tak jak mówiłem, następny wkręt przychodzi tu od dołu. Tak samo i tu. Nie dociągamy za mocno wkrętów, żeby nie zgnieść za mocno uszczelki kauczukowej, która jest pod spodem, która jest pod wkrętem, czy na wkręcie, bo jak za mocno ściśniemy, to później ona nie będzie spełniać swojego zadania. Nam pęknie i odpadnie.
No i lecimy tak dookoła. Trzeba iść po blachę. No lecimy dalej.
Dawaj, kurde.
Masz kamerkę, przekazuję ci.
Bo czas to pieniądz, a pieniądz to czas.
Chciałem skleić, ale się ugryzłem w język.
Ja też. My jedziemy z blachą i z wróblówką.
Niepotrzebnie paznokcie obcinałem.
Niepotrzebnie popadało, ale to takie kropelki z nieba lecące. Tak jak widać, wujek kawa leci z taśmą. No i co, dookoła oczywiście będziemy montować
Jej.
taśmę, wróblówkę, blachę. O. No to jest niemiłe odklejanie tego dziadostwa.
No, powinien być jakieś folia czy coś.
Ta.
A to jest papier.
No. Także
Przykleja sobie.
mamy to. Daj. Bo to kawa ma te rączki zgrabne, a nie tak jak ty. Pazury dobrze, że nie poobcinałem.
No właśnie, widzicie, ja obciąłem, dlatego tak mi chujowo idzie.
Kurde. To jest właśnie w tej taśmie najgorsze, drodzy widzowie. Że po prostu taki mały paproch się trafi. Mały paproch się trafi. To taka... Nie denerwuj się, Łukasz. Staram się ostatnio bardzo nie denerwować się nawet do pracy. Nawet powiem wam szczerze, zacząłem jeść w pracy. Jak nigdy. Oczywiście jem te, jak to się nazywa?
Wafle ryżowe.
Wafle ryżowe.
Pomagają na stres.
Ta. Dieta cud.
Nie, zasmakowało mi to i tak sobie biorę. Paczkę teraz sobie kupiłem do pracy. Mam paczkę przeznaczoną na 4 miesiące. Tak sobie dzielę jednego wafla na tydzień. Nożykiem budowlanym. O. I to jest właśnie najgorsze w tej taśmie. Tak jak widać. Się takie paprochy trafiają. Pyk. Dobrze, że pazurów nie powcinam, a miałem taki zamiar. Ale nic, jeszcze zostały pazury u nogi, <laughs> które przeszły przez skarpetkę.
Tam nie obgryziesz.
Tam nie Brzusiu przeszkadza. Kiedyś to, chłopie, byłem taki wygimnastykowany, że kurde.
To co, obgryzałeś?
No a ja. Mówię wam, kurde. Uważaj, Witek. No patrz, jak się ślizga. O, mam cię. O, i ładnie syf zlatuje. No i tak o, widać, o, Wiktor oczywiście ten przymocowuje plastik, czyli tak zwaną wróblówę. No i co, lecimy dalej.
Żeby ptaszki nie wlatywały też
Żeby te
żeby w górze.
ślepolatawce nie wylatywały, czyli nietoperze. <laughs> No. Także widać, o. I syfek ładnie może zlecieć, później się sprężareczką już na koniec ten. Później oczywiście zrobimy to w koło, posprzątamy, żeby był tu picuś glancuś. Dobra, będziemy się jeszcze słyszeć i widzieć. Poczekaj, bo to jest ten, ja nie ten. Ja jej nie wyłączałem nigdy.
Tak jak widać, praca się nam klei. <laughs> I kręci się powoli do przodu. Kawa klei, a ja kręcę. I jakoś idzie. Już dużo nam nie zostało.
Roboty to dużo.
Pracy dużo, tak, ale jeżeli chodzi o opierzenie, to już niedużo.
Co, w wróblówce, <laughs> nie mogę się wysłowić. We wróblówce nie ma nic skomplikowanego. Dokładamy do rantu opierzenia i wkręcamy w każdą dziurę, która jest. <laughs> Już, już. Skojarzył? <laughs> Co? <laughs> Już. Tak, wkręcamy w każdą dziurę, która jest. No i do przodu. Po kolei. Po kolei do przodu. Z grubsza zrzucę to na dół. Później i tak trzeba będzie to odmuchać, tak trzeba będzie odmuchać.
Jak widzicie, robota idzie do przodu, jest.
Tak. I co tu dużo mówić? Tu nie trzeba mówić, tu wystarczy popatrzeć. Aha. Tak się rozpędziłem, że aż brakło mi wróblówki. I co teraz dalej? Wróble będą wlatywać. Wróble będą wlatywać. Nie, mam gdzieś tam. Masz, pogadaj coś, porozmawiaj.
Ja już jestem przy końcu.
Masz, się założę na głowę.
No weź, nie zakładaj mi tego!
Czemu?
Ja se sam założę, kurde.
No to masz. Proszę ja ciebie. Ale idę po grubę.
Że jak widać, lecimy z taśmą. No i takie, wcześniej powiedziałem, pytcie są.
Chcesz dupkę?
No co?
Nie wiem, do włosów.
Proces zrób. <laughs> Proces zrobi na pod choinkę włożę.
Dobra.
I powiem, że dostałem prezent od tłustego Mikołaja.
Tak czy tak?
Proce. <laughs> Proce.
Gumkę do
No i tak jak widać, o. Jeszcze jedna strona nam została. No i oczywiście co, no mandżur musimy posprzątać, bo mamy troszkę Saigon, no wiecie. Dzień krótszy. Z każdej budowy na budowę przeliczyliśmy, że dzień jest krótszy. Także no mamy zimę, to nic na to nie poradzimy, nie? Że będziemy się widzieć, słyszeć na pewno jeszcze. Mamy zrobioną wróblówkę. Tam Wicia sobie jedzie też. Nie chce mi się na głowę nakładać teraz w tym momencie. No. Mamy w koło zrobioną wróblóweczkę razem z blachą, ze wszystkim. Także będziemy schodzić teraz na dół, sprzątać to co żeśmy nabrudzili. I co? No i co? Lecimy dalej. Będziemy jeszcze na pewno się słyszeć i widzieć. Także do usłyszenia. My jesteśmy w trakcie sprzątania z Wiktorem. Także o, żeby ktoś nie mówił. Tu już mamy na gotowca posprzątane. Nikt nam nie zarzuci, że syf mamy, czy coś zostawiamy po nabudowie. Bo tak nie jest. Od tego mamy worki. A nagrywam z tego względu teraz, bo już się robi szarówa. Może nie być widać nic za 15-20 minut, nie? Także jeszcze pod koniec się odezwę. Także do usłyszenia. Będziemy się słyszeć i widzieć. Ten gniazd nam się tak podoba.
Normalnie sobie wszedł. No, zaraz się podoba.
No. Już jest ciemno.
Muszę... <laughs> No bo mi się chrusty przykleiły.
No, jest już ciemno, ale wszystko jedno.
My zjeżdżamy na bazę. Ja już odżywiam się tylko takimi rzeczami. <laughs>
Wafle ryżowe.
Wafle ryżowe, ryż z waflem. Wafel z ryżem.
To wiesz, że to jest od tych, to Chińczyki klepią, to możesz też.
No to...
Tymi małymi żółtymi rączkami.
Ja to nie obojętne, mogą nawet te. A jak to się nazywa? No. Może zjechać, bo nie przejedzie. Mogą nawet klepać, wiesz kto?
Kto?
<laughs> Ciapatę.
No, no.
Ważne, że smaczny jest.
Dobra, trzeba iść do fryzjera, bo już mnie tam...
Zabija głód.
Bo mnie ceban swędzi jak? Mam czapkę na głowie.
Że żegnamy Was w dniu dzisiejszym.
Dokładnie.
I widzimy się następnego dnia, kolejnego. O, pyk, pyk, przepisowo. Kawa jechał 10 na godzinę, nawet nie.
Było ograniczenie do 20, do 30 czy do 20?
20 jest, jak dobrze mówię tam.
Nie, tam do 30 jest.
Kierunkowskaz.
Ale przy 30 to tam koła odpadają.
Mamy <laughs> okazję nieraz to zauważyć, jak się...
No i rusztowanie.
Nie, rusztowanie. Co niektórzy się zapomną i po prostu biorą rozpęd
No. Przelatują przez kopkę.
i tylko jest.
I tylko słuchać plastiki.
No. <laughs> Także nic, trzymajcie się.
Do następnego.
Do następnego.
A co to za nieoczekiwana zmiana prowadzącego? Otóż lecę do Wiktora po przyczepę pożyczyć, bo ja mam dwie załadowane, dużą towarową. Nie, dużą towarową mam prawie pustą, ale to trochę byłby przerost formy, żebym ja ciągnął tą przyczepę, żeby 300 kilo nią przywieźć. A lecę jutro, moi drodzy, na Poznań rano. O 5 wyruszę, pewnie wezmę kamerę ze sobą też, ale wyruszam jutro o 5, żeby tam być na 8, czy też przed 8, żeby jak otworzą, żeby wrócić jak najszybciej. A lecę po podłogę do garażu. Znalazłem, jednak będą te płytki PCV, czy tam jak to się nazywa, te puzzle takie, ale znalazłem polskiego producenta. No, wychodzi na takim garażu Tysiaka taniej niż te firmowe bym kupił. A wydaje mi się, że to będzie tylko nazwa, tak więc zobaczymy, jak to będzie. Jadę, bo chcę dotknąć tego fizycznie. Jak zobaczę, zadecyduję, ale dogadałem wszystko. Zadzwoniłem, dogadałem, umówiłem się, powiedziałem, że przyjadę. Jeżeli będzie to to, co oglądałem, bo byłem u Sławka zobaczyć to, jak wygląda to firmowe na podłodze. To niestety przede wszystkim firmowego nie mieli od ręki. Nawet w Intercarsie nie mieli na miejscu, się okazuje, bo dzisiaj dzwoniłem również. No. Tak więc ruszam po przyczepę. I życzcie mi powodzenia jutro. Powiem wam, historia nie z tej ziemi. <laughs> Ale chyba na razie nie mogę o tym powiedzieć, bo komuś mogę coś zepsuć. Tak więc opowiem wam po Wigilii, ale przypomnijcie mi to, jakbym zapomniał. W każdym razie mam przyczepę już od Wiktora. Siatkę mam. Idealnie mi się będzie lecieć z takim zestawem, ale tu i tak nic nie widzicie, tak więc zobaczmy, jak się sprawuje sprzęt. Bo ja powiem wam, już tam wam tego nie będę pokazywał dzisiaj, bo po co, bo wczoraj było widać, ale ja dzisiaj mam zamiar jeszcze to wszystko oszpachlować, na drugi raz polecieć. Pod warunkiem, że jest już suche na tyle, co o tym gadałem zresztą. Gadałem o tym, że to musi być suche, tak, żeby... Ciepło jest, ale tu jest... Ciepło jest, ale tu nie widzę. Muszę w końcu... Ale jeszcze chwilka. Wczoraj już mnie tutaj oczywiście popieściło, ale nie mocno. Dobra, na jednej, na dwóch tych tylko. No, jest spoko. Jest po prostu ciepło. 230... Nie, to jest volt. Ampery. Teraz zobaczcie, 975 watów, ale ustawiłem na 20 stopni z godzinę temu, żeby podciągnęło, ale widzę, jest ciemne jeszcze. Pięknie powciągało do środka siateczkę, czyli to, co mówiłem, że nie nadaje się to jeszcze dzisiaj do szpachlowania zdecydowanie, ale myślę, żeby tu włączyć dzisiaj pochłaniacz wilgoci. Pochłaniacz wilgoci tu wrzucić, bo z zewnątrz wilgoci już nie będzie targał prawie w ogóle i wyciągnie tylko wilgoć tą, co jest tutaj. No więc właśnie. Tak zrobimy. Idę po pochłaniacz. Mamy dwa swoje. Jak dom budowaliśmy, to się spisały rewelacyjnie. No i co tu gadać chyba. Dzisiejszy materiał będziecie mieli bez tej kanciapy. Ale ta kanciapa powstaje na waszych oczach i powstanie wkrótce. Przypominam o tym, co będzie organizowane. 20 grudnia wrzucę już informację o tym ostatnim w tym roku konkursie, losowaniu Czyli jeżeli ktoś od 20 do 24 grudnia zrobimy tutaj w tej kanciapie, już myślę, że odmienionej, zrobimy losowanie. Ktoś, kto kupi projekt budowlany, dom za 150 tysięcy PL, ktoś, oczywiście mam nadzieję, że nie kupi ktoś tego specjalnie, żeby zestaw narzędzi wylosować. Narzędzia będą o wartości gdzieś 7-8 tysięcy złotych. 7-8 koła będą narzędzia, takie, które są potrzebne do tego, żeby we własnym zakresie systemem gospodarczym budować dom. Poza tym jest poradnik tego oto tutaj garażu, co jest na własnych oczach w tej chwili kończony. Do poradnika dostajecie Państwo dostęp do materiałów wideo, które nie są publiczne w chmurze, na Google Dysku i jest ich tam bardzo dużo, kilkadziesiąt godzin. Poradnik oczywiście dostajecie i osoba, która zostanie wyłoniona spośród tych, które nabędą projekt, my z moją ekipą, bez względu na to miejsce, jakie to będzie w Polsce, mówimy o terenie Rzeczpospolitej u nas, na naszym podwórku, przyjedziemy, zrobimy, damy usługę, czyli ja, dyrektor i Wiktor pojedziemy i wspólnie z wami, jeżeli będziecie mieli ochotę, a jeżeli nie, to zrobimy wam ławę fundamentową w bardzo dobrej jakości. I nie bez względu na to, czy wprowadzicie zmiany w projekcie, czy w adaptacji na przykład dom zmienicie, czy też powiększycie. Zostaną zrobione ławy. Dzwonił do mnie ostatnio jeden z widzów ze Śląska. Pogadaliśmy chwilę dłuższą i mówił, no to kiedy przyjeżdżacie? Domyślam się, że ma zamiar kupić projekt właśnie w tej promocji. Powiem wam, że to byłaby bardzo fajna sprawa, chociaż u niego akurat nie ma szkód górniczych, bo na ten temat rozmawialiśmy, ale chciałbym wykonać kiedyś takie fundamenty ze szkodami górniczymi na terenie, gdzie występują szkody górnicze, bo to są inne fundamenty, zupełnie inne fundamenty. Może będzie kiedyś okazja gdzieś kiedyś pojechać do kogoś, pomóc, zobaczyć, może komuś zrobić takie. Pomysłów mnóstwo, a tymczasem idę popochłaniać i uciekam. Muszę jeszcze zabrać końcówkę przejściówę, bo ja mam w Jeepie, nie wiem, czy odwrotnie, ja mam chyba europejską, a w przyczepie Wiktora jest Polska. Gdzie Polska leży w Europie, nie? Nie wiem, powiem wam, jaki to jest standard. No generalnie ja w Jeepie mam to, gdzie jest dużo pinów, takich dziurek. Dużo, sporo ich jest. Tak mam w Jeepie, to jest męska oczywiście. A to jest ta standardowa, którą każdy z nas zna najpewniej. O, chyba teraz będzie widać. Dziękuję za obejrzenie materiału. To mówiłem ja, dom za 150 tysięcy.pl.